Mamy maj, a dorosłe osoby najczęściej zadają sobie pytanie, jaki smartfon na komunię? Czasy są jakie są, zatem zapraszam Was na według mnie trzy sensowne opcje wyboru dla młodzieży idących do komunii, a jednocześnie, które nie nadszarpną aż tak mocno Waszego budżetu. Numer jeden to smartfon wyceniony na kwotę zaledwie pięćset czterdzieści dziewięć złotych, a jak na tę cenę oferuje naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Po pierwsze, mamy tu do czynienia z jedną z największych baterii, jaką aktualnie możecie kupić, niezależnie o jakim smartfonie mówimy. Aż sześć tysięcy miliamperogodzin, co powinno bez problemu pozwolić dziecku wytrzymać dwa dni takiego stałego korzystania z różnych portali społecznościowych, a nawet sporadycznego grania w mniej wymagające tytuły. W ramach zaledwie pięciuset złotych z hakiem dostajecie świetny ekran Super AMOLED z częstotliwością odświeżania na poziomie dziewięćdziesięciu herców. Aż czteroletnie wsparcie aktualizacjami. Jest szansa, że jeżeli dziecko tego smartfona nie rozwali, to nawet cztery lata będzie mógł używać tego typu telefon. Aparat główny pięćdziesięciomegapikselowy, sto dwadzieścia osiem bądź dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej. No i uwaga, mamy też złącze na kartę pamięci, zatem dziecko, jeżeli pamięci zabraknie, ma możliwość włożenia karty pamięci, co jest wygodne i znacznie tańsze niż wybieranie większych wersji. Co też niesamowicie ważne, w urządzeniu jako jednym z nielicznych mamy także jacka trzy i pół milimetra, zatem wcale młodzież nie potrzebuje słuchawek Bluetooth w sensie T W S, bo jeżeli mamy jakieś słuchawki na kablu poprzez jacka trzy i pół milimetra, również pod ten telefon można je podłączyć. Myślę, że jak za cenę zaledwie pięćset czterdzieści dziewięć złotych, moim zdaniem jest to jeden z najlepszych telefonów, jaki w ogóle możemy kupić. Nawet nie tylko dla dzieciaków, ale nawet dla osób starszych, mniej wymagających, które nie oczekują nie wiadomo czego od smartfona, a po prostu smartfon ma być dla nich smartfonem. Drugi telefon w dosyć średniej półce cenowej, bo wyceniony na tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest to Samsung Galaxy A trzydzieści sześć w wersji sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Powiedzmy, że jest to taki tańszy odpowiednik Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery F E. Znacznie tańszy, bo dwa razy tańszy. A patrząc na specyfikację, otrzymujemy w nim naprawdę sporo. Certyfikat na zachlapania I P sześćdziesiąt siedem, świetny ekran sto dwudziestohercowy Super AMOLED, aż sześć lat wsparcia aktualizacjami, dosyć duży ekran sześć i siedem cala, Always on Display, niezły procesor Snapdragon sześć generacji trzeciej, sto dwadzieścia osiem bądź dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej oraz bateria pięć tysięcy miliamperogodzin. Solidnie grające głośniki stereo oraz skaner odcisków palców zaszyty pod ekranem. I jeżeli mamy tutaj na sali jakichś zwolenników Samsunga, a w Polsce jest ich niemało, to myślę, że do około tysiąca pięciuset złotych warto jest spojrzeć na tegoroczną serię A. A jeżeli ktoś ma możliwość, może też spojrzeć na trochę droższego Galaxy A pięćdziesiąt sześć. Bardzo spoko smartfon, ja osobiście polecam, to i tak będą w tym roku sprzedażowe hity. Numer trzy, OPPO Reno trzynaście F S pięć G. W wersji, uwaga, dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć. Jest to jeden z najtańszych smartfonów, bo wyceniony w Komputronik na zaledwie tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w którym dostajecie aż pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wbudowanej i dwanaście gigabajtów RAM. Coś, z czego głównie znane są flagowce wycenione na cztery, pięć, sześć tysięcy złotych wzwyż. Smartfon działa aktualnie na Androidzie piętnaście wraz z nakładką Color O S. Mamy bardzo dobrej jakości ekran sto dwudziestohercowy AMOLED o przekątnej sześć i siedem cala, aparat główny pięćdziesięciomegapikselowy, aparat drugi ośmiomegapikselowy oraz wspomagający dwumegapikselowy, frontowy aparat to aż trzydzieści dwa mega. Za wydajność urządzenia odpowiada Snapdragon sześć generacji pierwszej. Mamy rzecz jasna wsparcie cztery G, łamane na L T E oraz pięć G, N F C, czyli Near Field Communication, bez problemu, jak to przystało na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i szczególnie na Polskę, mamy możliwość płatności zbliżeniowej, bardzo solidną, dużą baterię, bo aż pięć tysięcy osiemset miliamperogodzin. Gwarantuję Wam, że jeden, a nawet dwa w miarę intensywne dni pracy jak najbardziej są do wyciągnięcia na tego typu urządzeniu. A urządzenie wspiera także eSIM, czyli w ramach urządzenia możecie korzystać z dwóch kart jednocześnie. Uwzględniając ekran, konstrukcję, wcześniej wspomniane aż dwanaście gigabajtów RAM oraz pięćset dwanaście gigabajtów pamięci na dane, moim zdaniem jest to świetna opcja nie tylko na komunię, ale również i dla osób starszych. A jakie według Was są ciekawe smartfony dla osób, młodzieży, która w tym roku będzie miała komunię? Jakieś takie, wiecie, smartfony bez szału, wiecie, żeby to nie były jakieś ogromne kwoty po kilka tysięcy złotych, a raczej gdzieś tam do około dwóch tysięcy złotych. Zapraszam, moi drodzy, do sekcji w komentarzy. W tym miejscu gorąco też zachęcam o pozostawienie subskrypcji na kanale Komputronik. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcenie tych paru minut. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. Do zobaczenia.